Tutaj byłby apel do pana prokuratora generalnego, dlatego że on może skorzystać, może wnieść od każdego orzeczenia, które zawiera rażące naruszenie prawa, a to jest w moim przekonaniu rażące naruszenie prawa, kasację.
Katolik też księdza po sądach nie włóczy, więc bądźmy.
Łukawiec to dwutysięczna wieś koło Rzeszowa. Proboszcz z miejscowej parafii wywiesił przed kościołem listę z nazwiskami i adresami parafian oraz informacjami, kto wpłaca na budowę nowej plebanii i nowego cmentarza, a kto nie jest skory dodatków. Nie spodobało się to jednemu z parafian, Stanisławowi Pasierbowi.
Zgodził się pan, żeby pana dane osobowe były podawane?
A skąd? Ja żadnych danych osobowych do księdza nie ujawniałem. Ksiądz przyszedł, pokolenie spisał moje dane osobowe, ściągnął do grafiku.
68-letni Stanisław Pasierb poczuł się szczególnie urażony opublikowanymi listami. To właśnie na nich ksiądz co miesiąc upubliczniał informację, że pan Stanisław nigdy nie dorzucił nawet złotówki do zbiórki na nową plebanię oraz cmentarz. Mężczyzna, który twierdzi, że prosił bezskutecznie księdza o nieumieszczanie jego nazwiska, postanowił zawiadomić prokuraturę.
Byłem, mówiłem mu, wieszasz mnie na murach kościelnych, że ci nie daję pieniędzy.
A ksiądz
I oczerniasz mnie. Nic.
jak zareagował?
Nic. Zamknij. Zamilkł.
Sporządziliśmy akt oskarżenia, zarzucając proboszczowi, że w pewnym okresie czasu, administrując zbiorem danych parafian, sporządził te listy, które następnie umieścił w gablotach i powiesił przed głównym wejściem do kościoła i w ten sposób udostępnił dane osobowe osobom nieuprawnionym.
Sąd rejonowy w Rzeszowie uznał proboszcza winnym upublicznienia danych osobowych, jednak postępowanie warunkowo umorzył na 2 lata. Nakazał także księdzu zapłacić 1500 złotych na cele charytatywne. Ksiądz zaskarżył skazującego wyrok. Kilkanaście dni temu w Sądzie Okręgowym w Rzeszowie odbyła się rozprawa apelacyjna.
Proszę do sprawy Jerzego Kowala.
Sąd przychylił się do wniosku proboszcza i całkowicie umorzył postępowanie ze względu na niską szkodliwość czynu. Duchowny nie zostanie także wpisany do rejestru karanych.
Motywy przedstawił sędzia sprawozdawca w motywach ustnych. No takie na przykład, że były inicjały same tych osób.
No nie, to nie jest prawda.
Takie były, tak wskazano. I takie były, tak wskazano, inicjały samych osób plus adresy pełne. To była jedna z okoliczności, które decydowały o tym, że był znikomy stopień.
No były całe nazwiska, panie sędzio.
Co do reszty sędzia sprawozdawca się wypowie.
Panie sędzio, to ja panu pokażę, bo ja mam to w takim razie. O, proszę zobaczyć. Panie sędzio, proszę, o. Tutaj są, tu jest,
No, ale są inicjały też, prawda?
są inicjały, ale są też i nazwiska.
Ale są też inicjały.
Tutaj jest kilka stron tak naprawdę pełnych danych, imion, nazwisk i adresów.
Ta dyskusja jest w tej chwili bez sensu. Sąd podjął taką decyzję.
Na udostępnionych nam przez Gazetę Wyborczą listach wyraźnie widać pełne dane osobowe z informacjami, kto i ile wpłacał co miesiąc, a kto w ogóle nie płacił. Jak to możliwe, że sędziowie nie wzięli pod uwagę faktu, że wywieszone przed kościołem listy naruszyły dobre imię mieszkańców?
Jak to jest możliwe, że można upublicznić dane osobowe i nie zostać za to ukarany?
No możliwe, bo tak się stało.
To jest typowe nadużycie prawa, błędne wykorzystanie, mówiąc krótko, jest to błędne zastosowanie prawa, dlatego że z tego, co pan mówi, to wynika, że tam przestępstwo z ustawy o ochronie danych osobowych polegające na tworzeniu nielegalnego zbioru danych osobowych, no jest ewidentne, wie pan, nie ma o czym dyskutować.
Ksiądz proboszcz uważa, że nagonka na niego jest zemstą. Kogo i za co? Niektórych mieszkańców, którzy nie chcą obok swoich domów cmentarza. Nie pomogły protesty. Listy z nazwiskami proboszcz wywieszał prawie 4 lata.
Owszem, były sytuacje takie, że raz czy drugi zdarto, ponieważ tutaj nie jest zamknięte to, o, więc zdarto, bo te listy wisiały tutaj. Ktoś zdarł, prawda, ale wydawało mi się, że to jest jakiś wybryk chuligański po prostu, że ktoś tam przyszedł i ściągnął to.
Ksiądz Adam Boniecki, redaktor naczelny Tygodnika Powszechnego, zdecydowanie potępia zachowanie proboszcza parafii w Łukawcu. Uważa, że publiczne informowanie, kto nie wpłaca na rozbudowę plebanii czy cmentarza, nie jest zgodne z wartościami chrześcijańskimi.
Publikując kogoś, to nie dał, wywiera na niego presja. To przypomina trochę takie praktyki PRL-owskie. To nie jest oczywiście metoda i jeżeli, nie wiem, to jest metoda na wyduszenie pieniędzy, na pewno nie jest metoda na związanie ludzi z Kościołem. Nikt nie lubi być upokorzony publicznie.
Proboszcz nie czuje się winny. Na umówione spotkanie przychodzi wraz z popierającymi go mieszkańcami Łukawca.
Żałuje ksiądz tego, wstyd księdzu?
Może to pozostawię bez komentarza, no bo trudno się w takich kategoriach moralnych wypowiadać, prawda? Niech pan zostawi mojemu sumieniu. Ja też jestem księdzem i też się spowiadam, prawda? A pan nie jest księdzem, żeby mnie spowiadać.
Kogo pan broni? Idźcie tam!